Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kochane dzieci, nie pozwólcie, by płomień wiary w was wygasł. Ludzkość zdąża ku duchowej przepaści i tylko dzięki łasce wiary zdołacie udźwignąć ciężar prób, które nadejdą. Proszę was, żebyście byli mężczyznami i kobietami modlitwy. Słuchajcie Bożego głosu, który mówi do waszych serc i pozwólcie, by to On was prowadził i przemieniał. Mój Jezus jest waszą drogą, prawdą i życiem. Jedynie w Nim jest wasze prawdziwe wyzwolenie i zbawienie. Bądźcie uważni. Zmierzacie ku przyszłości, w której niewielu będzie bronić Jezusa i Jego Kościoła. Demon wywoła wszędzie duchową ślepotę i wielki okręt pęknie w połowie. Bądźcie wierni mojemu Jezusowi. Cokolwiek nastąpi, nie wycofujcie się. Droga do nieba przechodzi przez krzyż. Dajcie mi swe dłonie, a ja zaprowadzę was do tego, który jest waszym jedynym i prawdziwym Zbawicielem. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.